Dzień dobry, nazywam się Piotr Duda, jestem z agencji JMC Studio, w której to agencji pracuje pani Basia, która mnie reprezentuje. A teraz zapraszam na filmik.
Bardzo pana przepraszamy. Czemu nie mówił pan, że jest weterynarzem?
Bo nie dała mi pani dojść do głosu i szczerze mówiąc nie chciałem wkurzać uzbrojonej kobiety. Też ścigam kłusowników, łażę po lesie, ściągam im wnyki. Chociaż tak mogę pomóc.
Jakoś nie kojarzę tu żadnej kliniki weterynaryjnej.
Tak, możliwe, bo sprowadziłem się dopiero tydzień temu i mam słabą reklamę.
Co posterunkowa? Słuchamy.
Nie, nie trzeba. Pani Magda... Dobrze zapamiętałem. Magda, tak? Robiła to, co do niej należy. To ja wyglądałem na podejrzanego. Także mogę już iść?
Tak, oczywiście.
Idzie pani ze mną?
Ja.
No, ktoś musi panią odprowadzić do lekarza, żeby opatrzył pani ranę. Ja mam akurat wolne.
No idź, posterunkowa. Na co czekasz?
Przepraszam, no niepotrzebnie dałem mu się sprowokować.
Ale on nie pił do ciebie.
Tak, przejrzałaś mnie. Lubię po prostu krzyczeć na ludzi.
Czasami na niektórych trzeba.
A dlaczego nie powiedziałaś szefowi, że podano psu narkotyki?
Bo wtedy sierżant zabrałby mi sprawę, a to jest moja sprawa.
Widzę, że ktoś tutaj walczy o awans.
Im mniej osób wie o narkotykach, tym lepiej. A sprawca może chcieć dalej faszerować psa, a wtedy ja złapię go na gorącym uczynku.
My złapiemy, my.
Słucham?
Kolejna dawka narkotyku może być dla tego psa ostatnią. Chcesz złapać skurczybyka, który mu to zrobił? Weź mnie ze sobą. No ja uratuję zwierzaka. Zresztą obiecałem to Kasi. Słuchaj, ja nie naciskam ani nic. Ale to nie jest prośba.
Poszła.
<laughs> No, to ja przygarnąłem tego pieska. No. Miał złamaną łapę i trochę mi tu płakał, prawda, piesku? <laughs> Ale teraz jest już wszystko w porządku, jest po operacji i wszystko się goi, jak na psie.
Przepraszamy za najście.
Nie, nie szkodzi. Ale nie wiedziałem, że w uroczysku sąsiedzi są tacy wyczuleni.
Może wreszcie przekonam się do ludzi, bo ostatnio to spędzam tylko czas ze zwierzętami.
Pan Bartek jest weterynarzem.
Zgadza się. Pracowałem we Wrocławiu w jednej z większych klinik, ale wolę być na swoim, dlatego przyjechałem tutaj. I bardzo mi miło było poznać ekipę komisariatu i miło mi jest poznać gospodynię księdza.